Stacja dziewiąta. Upadek nie definiuje ciebie. Całun turyński, który był badany przez naukowców, ukazał nam, że Jezus nie upadł trzy razy. Upadł dużo więcej razy niż trzy. Ten trzeci upadek, liczba trzy symboliczna, wskazuje nam raczej nie na trzeci z kolei upadek, ale na jakiś kolejny albo może ostatni upadek. I przyjmijmy, że ta stacja w naszym przypadku będzie odzwierciedlała właśnie ostatni upadek. Czy ten ostatni Jezusa, który już przybliżał się do góry Golgota, czy ten ostatni, który pamiętamy, bo najczęściej ten ostatni upadek, który był w naszej pamięci, e, najbardziej nas boli, najbardziej e, staje się czymś z naszej historii ważący na każdym naszym zachowaniu. I często, kiedy upadamy już kolejny, kolejny, kolejny raz, zaczynamy się przyzwyczaić do tych upadków. Zaczynamy myśleć, no tak, jestem po prostu upadający i to w tym samym. Czy ten upadek zaczyna mieć taki wpływ na nas, że wręcz czujemy, że jest częścią nas, że ja się składam z upadku, czy wręcz nas jakoś definiuje. Jest to bardzo trudne, żeby zmienić swoje myślenie. Często przez mój upadek każdy kolejny, kolejny raz nazywam siebie spóźnialskim, leniwym, słabym, jakimś, który nie dokończa spraw. I to, że wkładam sobie ten refren do głowy, który czy to ja sam sobie nadałem, czy ktoś, kto widział moje upadki, on mi nadał, nie daje mi tak naprawdę żyć. Ten ostatni, ostatni upadek staje się czymś, co w jakiś sposób yy, staje się pewną granicą, lękiem, brakiem ufności. Lewi, który siedział w komorze celnej, właśnie pewnie już zaczynał identyfikować się ze swoim upadkiem. To, że odszedł od bycia prawdziwym Żydem, służył okupantom, też brał podatki od swoich rodaków.
Nieraz, a to bardzo często słyszał, że jest celnikiem, grzesznikiem. Ta cząsteczka wręcz w Piśmie Świętym przykleiła się do tego słowa. Często jak słyszymy celnik, to od razu w naszej głowie pojawia się ta kolejna, grzesznik. W taki sposób przez swój upadek postrzegał siebie Lewi. Aż tutaj nagle przychodzi Jezus i mówi do niego: pójdź za mną. Nadaje mu nową tożsamość. Patrzy na niego innymi oczyma. Jezus, który patrzył na Mateusza, nie dodawał mu tej cząsteczki grzesznik. Nie patrzył na niego przez pryzmat jego upadku. Patrzył na perspektywy. Patrzył na to, ile Mateusz, ile ten biedny celnik będzie mógł zrealizować w służbie Ewangelii. Czy nie jest to niesamowite? Bo Jezus widział w tym nieociosanym kamieniu kogoś, kto napisze pierwszą Ewangelię, który tak ważne szczegóły zawrze w tym dziele, który nikt nie będzie mógł zawrzeć. Właśnie ten celnik, grzesznik stał się pierwszym ewangelistą, bo Jezus nie patrzył na niego przez pryzmat jego upadku. Patrzył jako perspektywę. Nie można też na siebie patrzeć ciągle przez kratkę naszych upadków. Właśnie kratkę, bo ona nas wiąże. I choć pamiętasz jeszcze niedawny swój upadek, jeszcze taki świeży, jeszcze taki bolesny, odkryj wzrok Jezusa na sobie. On widzi to, ile możesz z Nim, ale, a nie tyle, ile sam potrafisz jako słaby człowiek.